Od połowy lutego z inicjatywy wiernych świeckich Ukraińskiego Kościoła Grekokatolickiego we Lwowie działa Majdan Modlitewny. Codziennie wierni będą wspólnie się modlić w intencji pokojowego rozwiązania sytuacji na Ukrainie.
Зло породжує зло, ніколи не вправі.
Zło rodzi zło. Nie możemy złem odpowiadać na zło. Nasz Zbawiciel, Jezus Chrystus, przez całe swoje życie nie pozwolił się sprowokować szatanowi, chociaż mógł mieć pomoc legionów aniołów. My też zachowajmy spokój i ufność w Bogu. Do udziału w tych nabożeństwach zaproszono różne chrześcijańskie środowiska miasta. Na Majdanie Modlitewnym we Lwowie odmawiane są różnego rodzaju modlitwy, czytane jest Pismo Święte, księża głoszą krótkie kazania, zgromadzeni śpiewają pieśni religijne.
Słowo Boże, które, które było przeczytane, Ewangelia, yy, ono mówiło o wytrwałości. I no to słowo może dawać ducha tym ludziom, którzy się modlą, bo są naprawdę w ciężkiej sytuacji, ale, ale ta wytrwałość może ich ratować w pewien sposób.
Kościół w ten, w tym czasie jest swoim narodem i my wszyscy modlimy się za to, żeby był, był spokój w naszym narodzie. Dziękuję bardzo wszystkim, kto dzisiaj podtrzymuje wszystkich nas przez modlitwę i ofiary.
Podczas modlitw na Euromajdanie nie ma jakichkolwiek wezwań do antagonizmów i przemocy. Celem narzędnym jest wspólna modlitwa za Ukrainę. Z Lwowa Eugeniusz Sało, Konstanty Czawaga, Kurier Galicyjski.